No to zaczynamy niedzielną wyprawkę w peletonie. Gdzieś tam jest cały peleton, ale nie widzę gdzie. O, jest teraz. Podjazd pod Krzyżowski Groń.
On tu jest, on tu od tej strony to jest dużo łagodniejszy.
To znaczy o wiele krótszy.
No, ale też łagodniejszy jest.
Tak, bo tam jest średnio około dziesięć do trzynastu procent.
No, tam, tam jest chyba mocny podjazd. A tu jest tak. Tu ci ile pokażę teraz?
Zaraz ci powiem.
Pięć, nawet nie.
siedem i pół teraz.
Ile?
siedem i pół.
siedem i pół. A tam średnio dziesięć, tak?
siedem, dziesięć do trzynastu.
No właśnie.
No ale ten ostatni podjazd na Rysiankę dwadzieścia osiem. Piękny widoczek na Kotarnicę. No i tutaj pod Krzyżowski Groń od strony Sopotni Wielkiej jest bardzo krótki podjazd. Widać Babią Górę. Teraz będzie fajnie wyglądać. Babia Góra w tle. Z tej strony zaraz się zatrzymam. Z tej strony widać Skrzyczne, Kotarnica tutaj, a w dole Sopotnia Wielka. Teraz zaczynamy podjazd na Głuchaczki. No taki podjazd. Teraz piętnaście procent. Leciutko. No i dalej ciężki podjazd pod Głuchaczki. Już słychać mój oddech. A tu jeszcze.
No i taki podjazd. Jeszcze nie do końca, ale czekam na chłopaków. Artur gdzieś pojechał. Nie wiadomo gdzie. A to taki widoczek. A to jeszcze podjazd na Głuchaczki się nie skończył.
Podjazd pod Głuchaczki. Czysta przyjemność. A jakie średnie nachylenie wyszło tu?
Koło czternastu.
Koło czternastu. No ładnie. A to jeszcze nie koniec.
Nie, nie, nie.
Jeszcze cała przyjemność przed nami podjazdowa.
Teraz już pod koniec asfaltu.
Tak. O, piękne jest to miejsce też. No, to nie chciałbyś chyba na filmie wyglądać jak kowboj.
<laughs>
<laughs>
Brakuje takich wypłaszczeń, jak na stokówce są.
No, co zrobić?
Tylko jest ciągły podjazd.
Co zrobić?
No. Ale wszystko widoki rekompensują.
Właśnie. Odpocznij chwilę, tej wody się napiję jednak.
No i pniemy się dalej na Głuchaczki. Na bazę namiotową. Na Głuchaczkach. Później dojedziemy do szlaku na granicy. Troszkę wskoczymy na słowacką stronę. Będziemy się kierować w kierunku Korbielowa. O, jeszcze troszkę już jest takie wypłaszczenie. Takie siodełko. Już końcówka.
Pięknie.
Za chwilkę będzie na dół troszkę.
Na dół jeszcze trzeba by sprawdzić, gdzie tam wyjedziemy. Orawska Polchora pięć trzy.
Ale widoczki, co? Nie z ciebie, z War Wartura.
Artura? To co? Na czele znów?
No wiesz. Ale pięknie. Ej, ale tam droga. Droga. Tak.
Jeszcze wyjdzie, nie. Ahoj!
Zamknięte? Zobacz.
Jest kanapa w środku, taka podwieszona. I jest na stelażu fotel samochodowy.
Podgrzewany?
Nie, ale idealnie.
Ale, ale z masażem. <laughs>
Nowe, nowe, nowiutkie drzwi, nowiutkie okno. Koko, zrób mi zdjęcie.
Idę zobaczyć jeszcze do środka. Jak się kręci. To jest ambona. Leżanka. Fotel samochodowy. I tutaj
Tak samo ja teraz jestem w stanie objąć i, i, i rowery widzę wszystkie, i was, i...
widać, że nowa. Fotel samochodowy. Obserwuję. No ładne. Tutaj.
No, zobaczymy, gdzie to jesteśmy. Martosa, osiemset piętnaście metrów. Pilsko Hranica, trzy dwadzieścia pięć.
No, na blisko trzy godziny stąd?
No, Horne Głuchaczki, godzina dwadzieścia. Babia Hora, pięć czterdzieści. Nie, no to trzeba się zatrzymać, zdjęcie zrobić tu, bo tu nie można ten, zobacz. Skrzyczne widać dalej.
No, skrzydle widać jak upadek.
No i jedziemy sobie czerwonym szlakiem pieszym z Babiej Góry w kierunku Hali Miziowej. Nie wyrywać kamieni. Słupki graniczne polsko-słowackie. A to słupek pokazujący najwyższy punkt. Jakaś, jakaś górka, nie wiem co to za górka, ale tu, tu jest jej najwyższy punkt. A myśmy jechali po tamtym trawersie. Tam, przez tamtą górkę. Zgadza się? Najwyższy punkt. Co to za górka?
Ja nie wiem.
Też nie wiem.
Takie góreczki to kurwa.
No i jedziemy dalej. A ja tutaj też.
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, no, no. Najgorsze te kamienie, nie? I co, chyba lepiej, co? No.
No.
Najgorsze błoto. Całe plecy w błocie. Całe plecy w błocie. Aż czułem, jak mi przelatywało nad głową błoto. Napici, najedzeni batonikami. Zasuwamy teraz na dół od granicy. Ale to już widzieliście. Za chwilę skręcamy w lewo. Nie dotyczy roweru. Artur z Pawłem jadą. Bartek Gdzieś tam, gdzieś tam z tyłu. Artur bardziej na miękko, ma, bardziej na miękko.
Tak, ostatni podjazd pod halę Miziową, a potem to już będzie tylko z górki do Sopotni Wielkiej.
No. Bartek z nóżki na nóżkę. No i odtąd jest tylko na pomarańczowo i na czerwono. No i drałujemy przez te kamcory. Chcecie zobaczyć, jak się męczę pod górę. A, no to jedziemy. Blokada i heja. Okej. Widzicie? Tam jeszcze jest jeden. Jedna hopka. Jeszcze jedna. I hala miziowa. Ua. A tu mamy jeszcze, jeszcze jeden taki podjazd na bordowo. Górna stacja.
Taki podjazd. A my idziemy tam. Nie da się jechać. Nie da się.
Elektryk by wjechał?
Jedzie. Trochę podejścia. Jeszcze jedna ścianka i koniec. No i kto tam wjedzie? Bez szans. Coraz wyżej. Bartek, Paweł, Artur. Ale to ostatnie podejście. No, po tych górkach przejechaliśmy i dojechaliśmy tutaj. No nic. Lecimy dalej. Ale kapie ze mnie. Okropna duchota. Jak na dole tam trochę pokapało, to tutaj jest mega duszno. Ale jadę. Uff. Ostatni podjazd. Takie oto widoczki. Z tamtej strony gdzieś pada. Tutaj ładna pogoda. I po słowackiej stronie mocno chmury tam poluje. I Babia mocno jest przykryta. No dobra, lecimy.
Hala Miziowa. Nawodnieni. I lecimy. Chmury idą. Lecimy, uciekamy szybko. Uciekamy szybko na Sopotnię.
No, o, idzie, idzie zadyma.
Idzie, pompa idzie taka, że mówiłem, że tam od babie idzie. Dobra. Pół godzinki w domku. Zobacz, jaka idzie tam. Zobacz. Na ko- chyciło mi ko- kierownicę na korzeniu, wiesz? Ostatnie kilometry z wywrotką. Przeleciałem przez kierownicę. Wypadł mi uchwyt na łachu, więc łachu jedzie w, kie- w kieszeni. A tam widać przed nami wielką, ogromną chmurę burzową. Uszczawne ta polana przed nami. Może się uda zdążyć przed, przed burzą. Został nam praktycznie tylko i wyłącznie zjazd. Mhm. Łachu, Łachu się domaga, żeby gdzieś skręcić. Ciekawe gdzie. Przyszła się wykąpać.
No i piękny zjazd do Sopotni. W tą stronę jeszcze nie nagrywałem, bo zawsze wyjeżdżam w drugą stronę na halę Miziową, ale dzisiaj postanowiliśmy pojechać odwrotnie, że wyjeżdżamy na Miziową tym stromym podjazdem, podejściem raczej, a zjeżdżamy sobie do Sopotni w tą stronę. Troszkę postraszyło, jakaś burza idzie. czterdzieści parę kilometrów, tysiąc dwieście w górę. Super trasa. Jak tam? Kowboj i czwórka?
Cudownie! Zaliczone.
Zaliczony?
Zaliczone. Dzisiaj zaadaptowany organizm jest.
Dobrze.
Jedziemy. No, teraz jest pięknie, no.
No. No to lecimy teraz. Jedzie cała załoga. Paweł z przodu. Kowboj i czwórka.
Jedźcie, jedźcie, żeby jest pierwszy!
Dawaj, dawaj! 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 <laughs>
Proszę bardzo.
Kowboj! Nagrało się!
Słuchał się opowieści, teraz zobacz co zrobił.
<laughs> Brawo, kowboj! <laughs> Idziemy na izotonika teraz.
Idziemy tam na izotonika.
No dobra.
czterdzieści cztery kilometry.
Dobra, puść wodę.
Stop. No, kurde, mogliśmy metr dojechać. tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. W górę. Słuchajcie. czterdzieści cztery kilometry, cztery godziny. Max siedemdziesiąt sześć na godzinę jechałem. Tradycyjne mycie, mycie sprzętów. Moja noga.
Kurwa, ale błota, ja pieprzę. Ja pieprzę.
Sprzęt po wywrotce, po wywrotce to nawet w siodełku. Zobacz, jak mi się wbił w to błoto, to nawet w siodełku tutaj w środku mam błoto.
Ja pierdzielę, ty. No jeszcze taki nie był.
No, zobacz ile masz na sztycy.